Gromiec, niewielka miejscowość nieopodal Libiąża, Libiąża, który jest gminą partnerską Zabrzańskiego Górnika. Dziś tutaj zawitaliśmy z drużyną Oldboyów i wykorzystamy okazję jubileuszu miejscowego klubu do tego, żeby nakręcić również reportaż i górniczą historię. Górniczą historię z piłkarzem, który e, zrobił prawdziwą furorę i miał swoje pięć minut e, w latach dwa tysiące szóstym dwa tysiące ósmym. Dawid Jarka, bo o nim mowa, ponad siedemdziesiąt meczów, dziewiętnaście bramek w barwach zabrzańskiego Górnika, hat-trick, e, podwójny dublet w meczu z Zagłębiem Sosnowiec. Z tego go pamiętamy do dziś, bardzo aktywny w drużynie Oldboyów, do dziś wspierający z całą drużyną, e, z całą rodziną e, ukochany klub, e, ukochaną drużynę. Górnicza historia, Dawid Jarka, e, prosto z obiektu Nadwiślanina Gromiec. Górnicza historia dziś w takim bardzo nietypowym stylu, nietypowym zestawieniu i w nietypowym miejscu, ponieważ jesteśmy na jubileuszu siedemdziesiątej rocznicy Nadwiślanina Gromiec, to jest gmina Libiąż, gmina partnerska zabrzańskiego Górnika. I dziś przy tej okazji porozmawiamy z byłym piłkarzem, dziś również oldboyem zabrzańskiego Górnika, Dawidem Jarką. Dawid, witam cię serdecznie.
Witam cię.
No jesteśmy już po meczu, dziś gospodarze byli ciut lepsi, my natomiast chcemy porozmawiać o przeszłości. Pochodzisz z Tarnowskich Gór, powiedz mi, czy jako dziecko Górnik Zabrze był obecny w twoim sercu? Bo wiemy, że Tarnowskie Góry no to jest miasto, które sympatyzuje z Górnikiem.
Tak, e, od zawsze, od dziecka już mam starszych braci i oni wpoili mi w głowę, że, że w domu jest tylko i wyłącznie Górnik. I już jako mały chłopiec jeździłem ze z najstarszym bratem na, na mecze Górnika, bo, bo on tam bywał bardzo często. Jeszcze wtedy nie przyszłoby mi do głowy, że, że będę w tym Górniku grał, że będę mógł po tym boisku biegać. E, pochodzę ze Świerklańca tak naprawdę, obok Tarnowskich Gór, więc, e, więc ta cała otoczka, tej, ta miejscowość również cała jest e, za Górnikiem Zabrze.
Dawid, do Górnika trafiłeś z, z Gwarka. Jak to się stało? E, może najpierw jak trafiłeś do Gwarka Zabrze, no i później e, w konsekwencji do Górnika.
Tak, e, zaczą-, zacząłem swoją przygodę w Polonii Bytom w juniorskich klubach. Następnie zostałem wypatrzony na turnieju e, przez pana Kowalskiego, byłego piłkarza e, Górnika Zabrze. E, I tak naprawdę moje, moje drogi już z Gwarkiem Zabrze się połączyły. A tak naprawdę z, do Górnika trafiłem z greckiej Larisy, z której trafiłem znowu z Gwarka Zabrze po bardzo dobrej rundzie w międzywojewódzkiej lidze juniorów, bo wtedy była M K. E, nastrzelałem bardzo dużo bramek i zauważyli mnie Grecy. Pojechałem na półroczne wypożyczenie i po pół roku przyjechałem do Polski, zakotwiczyłem w Górniku Zabrze.
Dawid, a jak wspominasz swoje pierwsze miesiące, pierwsze tygodnie, gdy wszedłeś do szatni Górnika Zabrze? Nie wiem, czy ktoś otoczył cię jakąś specjalną opieką, wprowadzał do pierwszej drużyny?
E, na pewno w Górniku była tak zwana Stara Gwardia, Błażej Radler, Tomek Prasnal, e, więc to była taka ekipa no, nietuzinkowa, bardzo wesoło było z nimi w szatni. Piotruś Gierczak oczywiście również, więc e, trafiłem pod dobre skrzydła, ja zawsze byłem bardzo komunikatywną osobą, więc e, od razu ze starszyzną usiadłem, starałem się zyskać ich uznanie, jak to się zawsze mówi w żargonie, więc e, naprawdę w Zabrzu spędziłem bardzo no, cudowne lata tak naprawdę i do dzisiaj jak ubieram ten, tą koszulkę, nawet teraz w tych oldboyach e, z herbem na, na piersi, to, to dodatkowe mocy takie dostaję.
Pamiętam ten twój pierwszy sezon, bo dla mnie też to był pierwszy sezon i rok pracy w Górniku Zabrze. Wtedy chyba trzy bramki, ale ten następny, no to była taka eksplozja twojego talentu. Przypomnijmy, między innymi hat-trick w ciągu trzydziestu minut, trzy bramki strzelone Polonii Bytom, a kilka tygodni później czteropak, tak możemy powiedzieć, z Zagłębiem Sosnowiec. No jak wspominasz te mecze i który twoim zdaniem był lepszy w twoim wykonaniu?
No cudowny okres, cudowny, no wspaniały, co tu powiedzieć. To był moment, w którym miałem swoje pięć minut i tak naprawdę szkoda dzisiaj już wiemy, że, że to się nie potoczyło tak, jak to się powinno potoczyć, bo, bo w dzisiejszych czasach, gdy takie rzeczy się zdarzają, to taki zawodnik na pewno ma o wiele łatwiej gdzieś tam pokazać swoje siły w lidze wyższej. Mi widocznie nie wystarczyło, nie wiem, czy umiejętności, czy może cierpliwości, talentu, no trudno powiedzieć teraz w tej chwili, ale był to no, złoty okres. Mieliśmy przede wszystkim bardzo dobrą ekipę, też trzeba to podkreślić, bo Tomek Hajto, Jurek Brzęczek, który rzucał mi niesamowite piłki, Borys Peskowicz w bramce i naprawdę mieliśmy kapelę w tym momencie bardzo, bardzo ciekawą. Przecież Allianz wtedy głośno krzyczał, że, że Górnik może zrobić coś więcej. Tak więc zakończyliśmy sezon na szóstym miejscu z, z trenerem Wieczorkiem. To był, uważam, bardzo dobry sezon w naszym wykonaniu, moim, Tomka Zahorskiego. Ja strzeliłem jedenaście bramek, Tomek dziesięć, dostał powołanie do kadry, ja niestety nie, czego też bardzo żałuję. Tak więc no, są plusy, ale też było sporo minusów, ale to tylko pretensje mamy tylko i wyłącznie do siebie.
No właśnie, z pokorą podchodzisz do tego, co się działo. Miałeś naprawdę świetny okres, ale później gdzieś, tak jak mówisz, czegoś zabrakło, już nie będziemy doszukiwać czego, ale co z perspektywy twojego doświadczenia właśnie takim młodym chłopakom wchodzącym do dorosłej piłki mógłbyś doradzić?
Przede wszystkim cierpliwość i ciężka praca, nie załamywać się tym, że, że ci nie idzie w danym momencie. Tak naprawdę ja, gdy po tych czterech bramkach z Zagłębiem Sosnowiec bodajże przez cztery miesiące nie, nie zdobyłem bramki w Ekstraklasie, więc to był taki dla mnie cios. E, Tutaj gazety się rozpisywały, Dawid Jarka wypadał z szafy, z lodówki, wszędzie było mnie pełno. Nie wiem, czy psychicznie to udźwignąłem wszystko. Byłem zapraszany do różnych studii telewizyjnych, no tak mówię, gazety się rozpisywały, menadżerowie dzwonili z każdej strony świata, chciano mnie sprzedać, ja sam nie miałem zamiaru odchodzić, bo dobrze się czułem w Zabrzu. Krzysiu świętej pamięci ma i do dziś wspominam, jak mówił, że, że w Estaponie na obozie Fenerbahce przyjechało z walizką pieniędzy po mnie i chciało mnie zabrać z obozu do Fenerbahce. To nie była żadna bójda, tylko prawda. Więc no, mogliśmy wszyscy z tego wyciągnąć jakieś wnioski, bo z tego co pamiętam, Górnik od tego momentu już później każdy kolejny talent, który gdzieś błysnął, gdzieś tam sprzedawał go dalej, więc, więc może ja byłem takim kluczem doświadczalnym.
siedemdziesiąt trzy oficjalne mecze, dziewiętnaście bramek, pięćdziesiąt pięć w Ekstraklasie i piętnaście goli w Ekstraklasie. To oczywiście dla Górnika Zabrze to jest taki nawet fajny bilans i dzięki temu jesteś pamiętany cały czas, czego też mamy doświadczenie dzisiaj. Mieliśmy doświadczenie, doświadczaliśmy tego niedawno w Pyskowicach. To miłe, że kibice pamiętają o, o, o twoich golach.
Tak, jest mi niezmiernie miło. Jestem bardzo częstym gościem na meczach Górnika, jak tylko czas mi na to pozwala, bo, bo sam już jestem grającym trenerem Przemszy Siewierz, więc często te mecze się pokrywają, ale jak tylko mam czas, to zresztą sam dobrze wiesz, bo czasami do ciebie dzwonię, czy byłaby możliwość, żeby przyjechać, czy do Krzysia Skutnika, którym jak wspomniałeś, i że zacząłeś pracę w momencie, kiedy ja zacząłem grać w Górniku, to tak samo była sytuacja z Krzysiem Skutnikiem, notabene, że Krzysiu, te, Krzysiu też zaczynał w tym momencie pracę i tak, zaraz podpiszemy ci kolego.
Za, za chwileczkę, dobra? Czekajcie tutaj na nas.
Tak, Krzysiu też i zabierałem go często do domu w kierunku Piekar Śląskich, więc tak mówię, całą rodziną jeździmy dzisiaj na mecze Górnika, zabieram moją córkę, która również kocha Górnika, już piętnastolatka, ale, ale pokój cały z Górnika, kocha Górnik, tak samo jest to dla mnie, jestem szczęśliwym człowiekiem po prostu przez to.
No słuchajcie, jak ten czas leci, wspominamy, przecież to już dwadzieścia lat minęło. E, Dawid, no to mam nadzieję, że możemy też liczyć, że tutaj cały czas zaczepiają nas młodzi ludzie, chcą podpisywać, zaraz lecimy do nich, że, że, że spotkasz się też z kibicami u nas na promenadzie. Zapraszam do tego.
Z wielką, z wielką przyjemnością, z wielką przyjemnością spotkam się, bo bardzo miłych słów, bardzo dużo ludzi pamięta to, co zrobiłem dla Górnika i tak jak wcześniej powiedziałem w tym wywiadzie, że wszyscy gdzieś tam żałują tego, że gdzieś tam nie dałem, nie dałem więcej, że, że to się potoczyło tak, jak potoczyło, bo, bo miałem być takim napastnikiem na lata, a, a skończyło się to szybko, ale mówię, historia, historia ciekawa, fajna i
Słuchaj, tak, ale było na tyle dobrze i na tyle ten, że do dziś jest to wszystko e, pamiętane.
tak, wspominają, tak.
E, Słuchajcie, dziś tak ekspresowo, tak troszeczkę reportażowo, w innej formie nasza górnicza historia. No i co? Kończymy, bo młodzi ludzie nas tutaj zaczepiają. E, przede wszystkim oczywiście Dawida, nie mnie. E, o podpisy i zdjęcia. No i co, po tym ciężkim meczu dla naszych oldboyów czas na prysznic i jeszcze na poczęstunek u gospodarzy. No i już po meczu porozmawialiśmy z Dawidem, rozegraliśmy spotkanie, uczciliśmy swoją obecnością jubileusz tego niewielkiego, ale jakże sympatycznego i przyjaznego Górnikowi klubu i miejscowości. Oldboye już się posilają, Dawid Jarka również. Jak widzicie, promowanie Górnika Zabrze poprzez byłych piłkarzy, poprzez oldboyów ma swój sens i naprawdę wygląda coraz lepiej w naszym wykonaniu, a przy okazji mieliśmy okazję powspominać z naszym byłym piłkarzem jego górniczą historię. Raz jeszcze bardzo gorąco dziękuję za oglądanie, no i zapraszam na kolejne programy z cyklu Górnicza Historia.